Zadanie piąte. W 2 kwintalach zboża jest 2% zanieczyszczeń. 1 kwintal to jest 100 kg. Punkt pierwszy. W jednym kwintalu tego zboża jest 1% zanieczyszczeń. W punkcie A zauważamy po pierwsze początkową treść, początkową informację, że w 2 kwintalach mamy 2% zanieczyszczeń. Ale w jednym kwintalu również mamy 2% zanieczyszczeń. Myślę, że to jest logiczne. Jeżeli idziesz do sklepu i kupujesz mleko o stężeniu 2% tłuszczu, to teraz nieważne, ile się napijesz tego mleka, czy łyk, czy weźmiesz szklankę, czy może odmierzysz pół litra, w każdej objętości masz taką samą zawartość tłuszczu, tak samo tutaj. Stężenie procentowe nie zmienia się od ilości towaru, od ilości zboża. Dlatego tutaj zaznaczamy fałsz. Punkt B. W 4 kwintalach tego zboża jest 8 kg zanieczyszczeń. Zauważ, że 2 kwintale to jest 200 kg. To ile to będzie 2% z 200 kg? Jest to 4. Bo z kwintala 2% to są 2 kg, a tutaj mamy 2 kwintale, więc z 200 2% 4 kg. I to są nasze zanieczyszczenia. To jeżeli zwiększymy ilość zboża dwukrotnie, to ilość zanieczyszczeń też w tym zbożu zwiększy się dwukrotnie. Oczywiście stężenie procentowe się nie zmienia. Mamy tutaj 8 kg zanieczyszczeń, zaznaczamy prawdę. Punkt C. W 8 kwintalach tego zboża jest 4% zanieczyszczeń. To jest informacja znana, w 2 kwintalach 2% zanieczyszczeń, ale w 8 kwintalach mamy też 2% zanieczyszczeń. Już mówiłem wielokrotnie na tym filmie, że stężenie zanieczyszczenia się nie zmienia od ilości zboża. Więc zaznaczamy tutaj fałsz.